To będzie wspaniały dzień. Ha! To będzie wspaniały dzień. Zaczynamy 2411 dzień Klubu 555. Z entuzjazmem, zainspirowani, z taką ciekawością, z oczekiwaniem, bo po pierwsze mam nadzieję, że jest zaplanowany. Tak przecież zaczynamy każdy dzień. Po drugie, mamy to radosne oczekiwanie, że będzie dniem wartym skatalogowania. To będzie wspaniały dzień. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry o poranku. 5:55 wybiła. Rano się okazało, że mam zepsuty głośnik, więc prawie nie słyszę w ogóle muzyki ani tego, co robię jako podkład muzyczny, ale trudno. Mimo to, to będzie wspaniały dzień. Czasami się po prostu coś zużywa, coś się psuje. Tak jest. Trzeba kupić sobie nowy. <laughs> Ale dobra, Marta Conway pyta, jak ja to zrobiłem. Sam nie wiem do końca, ale dzisiaj jeszcze będę to prawdopodobnie robił ponownie, więc dzisiaj już tego się tak świadomie bardzo nauczę. I trzeba rzeczywiście nagrać taki film. Ja go nagrałem na innym komputerze, w innym miejscu, później go przerzuciłem tam do YouTube'a i później go zamieściłem, pisząc zapowiedź klubu, tam jest miejsce zamieść zwiastun, do 3 minut można zamieścić taki zwiastun i tam to się wkłada. No, nie jestem tak strasznie biegły, ale też nie jestem jakimś tam niemotą, jeżeli chodzi o te sprawy. Często bardzo dużo i za to jestem wdzięczny Marcinowi, który pomaga mi naprawdę bardzo, bardzo dużo w tych sprawach, a ja się ciągle uczę. Ktoś to powiedział kiedyś, ja się ciągle uczę, nie? To ktoś powiedział, był taki przypadek, że ktoś to powiedział i później to stało się takie trochę memiczne, ale dobra.
Przecież będzie wspaniały dzień. A ten dzień dzisiaj to 56. dzień roku, 25 dzień lutego, wtorek. Dziewiąty tydzień nam upływa. Dni żadnych takich świąt nietypowych nie ma. To temu chyba zawdzięczamy to, że nie widzę komentarzy Adama, ale pewnie Adam jest. Adam, pokaż się. Chyba że go nie ma. Dobra. Dzisiaj. Też tak może być. Tracić siebie dla drugich to jest właśnie odnajdywać siebie, napisała Maria Dąbrowska. Mamy przed sobą całkiem sporo, bo 309 dni roku 2025. Myślę, że to wystarczy, żeby zrealizować wszystkie zamierzenia na ten rok. Dzień potrwa 10 godzin 38 minut, to też wystarczy, żeby na dzisiaj zrealizować cały plan. Jest dłuższy od najkrótszego o 2 godziny 56 minut, czyli mamy więcej słońca, nie no, więcej właściwie jasności, bo nie wiadomo, czy słońce będzie. 22 dni przed nami zimy, a już się zrobiło ciepło. Wczoraj w Katowicach była bardzo dodatnia temperatura, a teraz nawet nie sprawdziłem. No ciekawe, jaka jest temperatura w Katowicach. 0 stopni jest w tej chwili w Katowicach. Dobrze, jest okej. Miłość nie jest czymś, co można znaleźć. Miłość jest czymś, co znajduje ciebie, powiedziała Loretta Young. Dobra. Moi drodzy, ta dobra wiadomość dzisiaj to jest Diana Jacak, która wytypowała wczoraj prawidłowo liczbę osób, które się zalogowały na naszej stronie, typując 1291 osób, wygrywa książkę. Jest z nami, wytypowała 1291, a jest z nami od 16 lipca 2024 roku. Diana Jacak, napisz na kontakt@klub555.pl, podaj dane do wysyłki i numer telefonu dla kuriera. Zagadałem się i już jesteśmy ze spóźnionym intro o 10 sekund. Rzucam ci wyzwanie. Bądź ze mną 91 dni z rzędu, codziennie, a zobaczysz, co się stanie.
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.
To jak? Napijesz się ze mną herbaty?
Masz wywiad z Iwoną Majewską Opiełką, Marta, to przekaż jej moje serdeczne podziękowania. Serdecznie powiedz jej, że jestem jej po wsze czasy wdzięczny za to, co kiedyś dla mnie zrobiła w roku 98. Przypomnij jej, że wtedy w 98 roku coś dla mnie zrobiła i ja, Fryderyk, jestem jej za to dozgonnie wdzięczny. Przekaż jej moje pozdrowienia. No dobrze, Aleksandra Jabłońska napisała: stawiam wszystkim uśmiech dzisiaj. No ja też stawiam wszystkim uśmiech dzisiaj. To jest takie podniosłe, takie piękne. Postawić komuś uśmiech. Fajnie to brzmi. Chyba sobie to muszę zapisać, żeby komuś dzisiaj postawić uśmiech. No niesamowite. <laughs> Dziękuję, Aleksandro. Postawić komuś uśmiech. No, kiedyś mówiło się postawić komuś piwo albo coś, to dzisiaj takie już trochę nie pasuje, ale postawić komuś uśmiech? Wow. Mega mi się ten pomysł podoba. Bardzo. Dobra, herbata jest? Bo ja mam herbatę, mam w kubku z napisem Poland. Ziółka, które dostałem od Bożenki. Postanowiłem je wypić. Pewnie są dobre, takie ziółka i dobrze smakują, co najlepsze. Dobra, mamy jeszcze dzwoneczek, czyli trzeba zacząć dobrze. I moi drodzy, pokażmy zębom świat teraz. To jest ten moment. 3, 2, 1. Uśmiechnij się teraz. Masz powód, nie masz powodu, jest ci dobrze, nie jest ci dobrze. Po prostu się teraz promiennie uśmiechnij i wytrzymaj ten uśmiech przez 60 sekund. Po prostu, a jak całkiem ci nie jest do śmiechu i z bólu czy żalu leją ci się łzy po twarzy, to zrób taki grymas i uśmiechnij się po prostu. Może twój mózg w tym momencie da się chociaż trochę oszukać. Uśmiechnij się. Nie mam zbyt wiele dzisiaj solenizantów, bo chyba troje. Kasia Maczka ma dzisiaj urodziny, Ela Łaska ma dzisiaj urodziny i Agnieszka Borkowska. Dla nich i dla wszystkich, o których nie wiem, życzenia. Takie z serca płynące, z serduszkiem takim może się udaje nawet wypuścić. O, udało się. Płynące z serca życzenia długiego życia, które dobrze by było, żeby było zdrowe, mądre, bogate, piękne, szczęśliwe, spełnione.
Życzliwe i pełne miłości, dojrzałe. Żeby było pełne miłości do siebie, do bliskich, do przyjaciół, do świata, do klubowiczów, może na spotkaniach klubu, które wkrótce będą się już odbywać i nie mogę się doczekać, bo już w piątek za 3 dni spotkam pierwszych klubowiczów w Toruniu. Już w sobotę spotkam klubowiczów w Rotterdamie. Oczywiście pod tym filmikiem dzisiaj, a może nawet teraz, może mi się uda wkleić jeszcze link do linków, żeby ktoś, kto gdzieś tam blisko jest, mógł się z nami zobaczyć na żywo. Żebyśmy mogli zrobić coś razem, wyjątkowego dla siebie wzajemnie. Cóż, happy birthday to you. Niech wasze życie będzie piękne, spełnione. No dobrze. Zadałem pytanie dzisiaj takie dosyć ważne, ponieważ wczoraj powiedziałem o tym, że najważniejsze jest, żeby dostrzec problemy na wczesnym etapie. Nie zamiatać ich pod dywan, nie mówić coś w rodzaju taki problem to nie problem, byleby tylko i tak dalej, i tak dalej. Nie uciekajmy od problemów. Zapytałem, jakie jest twoje podejście do problemów. Unikam, schodzę im z drogi, przyznaję się 9%. Przyczekuję, aż rozwiążą się same. 7%. Staram się je dostrzegać i rozwiązywać. Niestety nie zmieściło mi się tutaj najwięcej osób, 76%. I szukam ich, odkrywam i rozwiązuję 8% ankietowanych. Ciekaw jestem, czy wiesz, do której grupy ja się zaliczam. Ja zaliczam się do tej ostatniej grupy. Ja szukam problemów. Szukam problemów nie tylko w swoim życiu, ale również szukam problemów w ogóle na świecie, żeby je rozwiązywać i dzięki temu na przykład robić biznes. Bo często ludzie nie radzą sobie z problemami. I nie mówię tutaj o problemach typu choroba czy jakieś tam ciężkie problemy. Często po prostu rozwiązuję problemy ludzi. I tak właśnie na tym polega przedsiębiorczość, że się poszukuje, jakie problemy mają ludzie, pomaga się im rozwiązywać. To jest takie ikigai. W czym jestem dobry, jakie mam talenty, co lubię robić, czego ludzie potrzebują, czyli jakie problemy chcą rozwiązywać i za co chcą płacić.
Dobrze. Co my to napisaliśmy tutaj w zapowiedzi? Napisaliśmy, czyli my, Fryderyk, napisaliśmy, w poniedziałek zrobiliśmy pierwszy krok. Problem został zdiagnozowany i zdefiniowany. We wtorek ciąg dalszy nastąpi. Taką banalną zapowiedź tym razem napisałem. I oczywiście bardzo dużo pięknych komentarzy, za co jestem bardzo, bardzo wdzięczny. Morning Tea. Teraz. Mamy w naszym klubie dziewczynę, która zamieściła wczoraj komentarze i jej koszmar skończy się 16 maja. Paulinę Heinrich napisała: a czym jest szczęście? Czym jest szczęście? To w porę dostrzeżone rozwiązanie problemu. Napisała jeszcze: problemy nigdy się nie kończą, ulegają jedynie modernizacji na inne. Szczęście zaś wynika z rozwiązywania problemów. Tak, problemy nie znikają. Problemy się pojawiają, tylko często większe. Tylko my często je niewłaściwie definiujemy. Ja teraz wyślę dla Pauliny serduszka. Tylko niech się pojawią. O, poszły. Już wiem, co robiłem nie tak. Jej koszmar skończy się 16 maja. Tak bardzo, bardzo się cieszę. Może pojawi się gdzieś tam w klubie w Rotterdamie? Bardzo się cieszę, że się skończy twój koszmar, Paulino. Renia Lewandowska napisała: ludzie reaktywni koncentrują swoje wysiłki na kręgu zainteresowania. Skupiają się na słabościach innych ludzi, problemach środowiska i okolicznościach, nad którymi nie panują. Rezultatem tego jest ich obwiniająca i oskarżająca postawa, reaktywny język i coraz większe przekonanie, że są ofiarami. Sprzyja to powstawaniu negatywnej energii, co w połączeniu z zaniedbywaniem dziedzin, w których mogliby coś zrobić, powoduje, że ich krąg wpływu coraz bardziej się kurczy. To takie klubowe, fryderykowe, moje, bo to Stephen Covey, którego uwielbiam. Właśnie też pięknie napisał Darek Pilarski, że problemy nie są oznakami stopu, są wytycznymi. Robert H. Schuller to był taki niezwykły człowiek, o którym jeszcze kiedyś opowiem pewnie. Do tej historii wrócę, ona już była kiedyś tam. On był pastorem w Stanach Zjednoczonych i wybudował kryształową katedrę.
Mam jeszcze Basię Wczesną. Życie czasami stawia przed nami przeszkody, które wydają się nie do pokonania. Gdy pojawia się problem, wielu z nas czuje strach, niepewność, a nawet rezygnację. Jednak wtedy właśnie powinniśmy zadać sobie pytanie, i co dalej? To pytanie jest kluczem do zmiany perspektywy. Zamiast skupiać się na samej przeszkodzie, otwiera nas na poszukiwanie rozwiązań i nowych dróg. Pamiętaj, że każdy problem to przecież szansa, okazja do nauki, rozwoju, stania się silniejszym. Dobrze postawiony, a właściwie Tomek Mańkowski napisał dobrze postawiony, a ja bym napisał dobrze zdiagnozowany, zdefiniowany i na wczesnym etapie zauważony problem jest już w połowie rozwiązany. Jacek Bukowski. Życie to też lekcja. Lekcję się odbiera bądź nie i idzie się dalej. Wiola Kurkowska. Adriana Zarzycka. Problemy nie są sygnałem do zatrzymania, są wskazówką. To już było dzisiaj. Ania Mikulska. Że im bardziej w życiu ma się pod górkę, tym piękniejsze będą później widoki. To jest takie optymistyczne, prawda? Irena Schneider wysłała mi historię, którą postanowiłem dzisiaj zacytować, ponieważ dotyczy naszej dziewczyny, sportsmenki. Nazywa się ta historia tak znajomo: dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. To brzmi, takie jest jej motto Róży Kozłowskiej, która jest prawdziwym uosobieniem tych słów. Wywalczyła złoty medal w rzucie maczugą na Igrzyskach Paraolimpijskich w Tokio w 2020 roku. Jej historia nie jest łatwa ani przyjemna. Od najmłodszych lat Róża kochała sport. Od najmłodszych lat. Jej życie nie było łatwe. Chętnie brała udział w różnych zawodach, podczas których odnosiła sukcesy, ale kiedy wracała do domu z pucharami i medalami, nie czekały na nią pochwały, tylko brutalna przemoc ze strony ojczyma. Przez wiele lat padała ofiarą przemocy. Sport stał się dla niej swojego rodzaju ucieczką do lepszego świata. Ćwiczyła coraz więcej i osiągała coraz lepsze wyniki. Jednak z roku na rok jej stan zdrowia się pogarszał i nikt nie wiedział dlaczego. Przestała startować w zawodach dla pełnosprawnych zawodników, ale nie zrezygnowała ze swojej pasji. Spróbowała swoich sił w sporcie paraolimpijskim. Dopiero w 2014 roku usłyszała diagnozę: neuroborelioza, wywołana ugryzieniem kleszcza. Róża miała porażenie mózgowe narządów ruchu. Jednak to jej nie zatrzymało. Cały czas walczy w myśl swojego życiowego motta. W 2019 roku na Mistrzostwach Świata Sportowców z Niepełnosprawnościami zdobyła dla naszego kraju kwalifikację olimpijską, dla siebie też.
Spełnienie marzeń chyba każdego sportowca. Niestety radość nie trwała długo, bo wkrótce pojawiły się problemy z chodzeniem. Istniało ryzyko, że nie będzie mogła pojechać na igrzyska. Nie poddała się. Walczyła. Całym sercem zaangażowała się w swoją sportową walkę, tym bardziej, że po drodze pobiła rekord świata podczas czerwcowego Grand Prix Polski w Krakowie w pchnięciu maczugą. I zobaczyliśmy jej zmagania na olimpiadzie, w tym zdobycie złotego medalu. Ta dziewczyna każdego dnia udowadnia, że wiara w siebie, determinacja i marzenia potrafią dokonać niemożliwego. Nawet nie wiedziałem o istnieniu takiej sportsmenki, o jej zmaganiach. Dotyka to głęboko mojego serca, że ludzie w takiej sytuacji się nie poddają. Że po prostu walczą i w zgodzie z tym takim troszeczkę wyświechtanym motto, że dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. Ono niestety wpadło do zakładki z napisem banał u wielu ludzi, ale to jest prawda, że tak długo, dopóki walczymy, dajemy sobie szansę, bo nie poddajemy się. Poproszę cię o kciuki. Widzę, że po przejściu na YouTube'a niestety trochę spadła nam frekwencja na żywo i to powiem tylko, nic to. Będę cię tylko prosił, abyśmy, jeżeli słuchasz tego później, to wróćmy na żywo. Może to, że dałem zwiastun, też w jakiś sposób przyczyni się do tego, że będzie nas więcej. Damy radę. Ja wiem, że trzeba działać, rozwiązywać problemy, a wtedy będzie dobrze. Jestem optymistą. Tak a propos tego, co na dzisiaj powiedziałem, napisałem właśnie pytanie w ankiecie. Zapytałem się, jakie jest twoje podejście do problemów? W tym tygodniu dużo mówimy o problemach. Niestety większość ludzi unika problemów. Gorzej, stara się ich nie dostrzegać albo je bagatelizuje. One z czasem niestety przeradzają się w większe problemy lub przyprowadzają przyjaciół. I wtedy jest dużo, dużo trudniej. Dlatego też najlepszym sposobem jest szukać problemów. Oczywiście można je też I zdarza mi się, I szczególnie kiedy jest to problem, który jest poza strefą mojego wpływu, to zdarza mi się tak, że po prostu mówię sobie, dobra, to minie. Ale najpierw zadaję sobie pytanie, co mogę zrobić, żeby dany problem rozwiązać. Najbardziej szlachetnym sposobem, jeżeli chodzi o problemy, to jest ich szukać, odkrywać, obnażać, dostrzegać, definiować i rozwiązywać. To jest najbardziej szlachetny sposób podejścia. Stefania pisze, że mam wrócić na Facebook, będzie jeszcze lepiej. Chyba nie wrócę na Facebook. Będę robił wszystko, żeby nas było najwięcej, jak najwięcej tutaj. Mam parę jeszcze pomysłów, żeby zrobić pewne rzeczy. Zobaczymy. Pewnie damy radę, Stefanio. Kto jak nie my. A jednym z tych rzeczy, która jest pewna na tym świecie na 100%, to jest zmiana. Facebook niestety wprowadza pewne ograniczenia, wprowadza pewne zasady, które nie do końca mi się podobają. Czasami coś się w życiu kończy, zaczyna coś nowego. Bądźmy dobrej myśli, bo po co być złej? Tak wracając jeszcze do problemów, to ważne jest, żeby... I teraz wracamy do nawyku w tym tygodniu. Ciekaw jestem, czy wyznaczyłaś czas na indywidualne myślenie. Wyznaczaj czas na indywidualne myślenie. Na początku to może być 10 minut, 15, pół godziny, bo oczywiście w czasach, w których żyjemy, jest trudno się skupić. Są różne przeszkadzacze, które nie pomagają nam w tym, żeby się skoncentrować, ale chciałbym ci to wytłumaczyć na prostym przykładzie. Ja na przykład staram się dostrzegać mój heksagon przez pryzmat tego, czy gdzieś tam nie pojawiają się jakieś problemy. Przykładowo, jeżeli biorę zdrowie pod uwagę, to robię badania i staram się dostrzec problem na bardzo wczesnym etapie. Czy to jest na przykład białko, to się chyba nazywa reaktywne CRP. Jeżeli się mi podnosi, to wiem na przykład, że pojawił się stan zapalny w moim organizmie. Można go usunąć przez właściwą dietę, przez ruch. Można go oczywiście też unikać, prowadząc taki styl życia. Ale jeżeli się którykolwiek z parametrów, ostatnio zrobiłem sobie badania, za które prywatnie wydałem ponad 1000 złotych, ale wiem, że jest to dla mnie ważne. I odkryłem na przykład, że gdzieś tam pojawiło mi się Za mało żelaza i bardzo dużo ferytyny, co może oczywiście skonsultowałem już to z zaufanym lekarzem i wiem, że jest to poniekąd skutek uboczny mojej głodówki, którą prowadziłem i zasugerowano mi, bym jednak wcześniej przerwał tę głodówkę, bo może być coś nie tak. Zastosował teraz inny sposób życia i w związku z tym za 2 miesiące zrobił ponownie badania. Ale to pokazuje tylko, że na przykład sprawdzam w każdym z obszarów heksagonu, co się dzieje i jak ja się z tym czuję. Na przykład, czy praca, którą dzisiaj wykonuję, daje mi satysfakcję i właściwe dochody? Czy moje finanse są ok? Co mogę z nimi zrobić, żeby być w stabilnej sytuacji do końca swoich dni? Po prostu. To jest bardzo, bardzo ważne, żeby rozmawiać z bliskimi, rozmawiać z przyjaciółmi, z otoczeniem, rozmawiać na temat swoich relacji i na wczesnym etapie odkrywać, dostrzegać problemy, wtedy, kiedy są małe. Bo małe problemy da się w miarę szybko rozwiązać. Gdy one stają się wielkie, może być dużo trudniej. Dlatego też wyznaczaj czas na myślenie, indywidualne myślenie i staraj się za każdym razem dostrzegać coś. Nie zakopuj tego, nie zamiataj tego pod dywan, nie unikaj, nie schodź im z drogi, bo problemy są przecież dobre. One pomagają nam się rozwijać, a to, co ktoś tu napisał, że jeżeli wspinamy się wyżej, to przecież będą coraz piękniejsze widoki. Prawda? Ania Mikulska napisała, że nawet jeżeli idziemy mozolnie pod górę, rozwiązując kolejne problemy, to przecież będziemy mieli coraz piękniejsze życie. Bo uwaga, rozwiązywanie problemów, tak jak w grze platformowej typu Mario, kiedy się uczymy dzięki rozwiązywaniu problemów, wchodzimy na wyższe poziomy w życiu. Stajemy się lepsi, lepiej zarabiamy, mamy więcej satysfakcji i poczucia szczęścia. Jak myślisz, czy warto? Myślę, że warto. I ja każdego dnia staram się znaleźć w moim życiu, co jest nie tak, co mogę naprawić, jak to mogę naprawić, co mogę zrobić. Czy zawsze mi wychodzi? Nie zawsze. Czasami brakuje mi chęci, samodyscypliny. Mimo to idę dalej, bo na tym polega życie.
Na tym polega właśnie życie. A zatem szukaj problemów i rozwiązuj je, dopóki nie są jeszcze wielkie. Być może rozwijasz się wtedy trochę wolniej. <laughs> No bo tak, na wielkie, jak rozwiązujemy wielkie problemy, no to skokowo się czasami rozwija, ale to może być nieprzyjemne. A tak możemy powoli, powoli wspinać się. O, jest Adam. Jest. Jesteś w podróży do Wrocka. Do Wrocka. O, jak fajnie. Dziękuję, dziękuję za wszystko, za to, że jesteś. Nie tylko Adam, ty, ale wszyscy, którzy tutaj są. Dziękuję, że jesteś. Dajcie kciuka przede wszystkim. My widzimy się jutro o 5:55, jak zwykle, po raz 2412. Będzie dobrze. Trzeba być dobrej myśli, bo po co być złej? Bo gdyby się kiedyś okazało, że mamy tylko jedno życie, ale przeżyjemy je dobrze, to powiemy sobie, to zupełnie wystarczy. Zrobiłem wszystko, co mogłem, wykorzystałem moje wszystkie talenty, więc nie zostało mi nic do zrobienia. To było piękne życie. To jest piękne życie. Cudownego dnia ci życzę. Trzymaj się. Widzimy się jutro. Cześć, cześć, cześć. Aha, i wrzucę jeszcze raz wrzucę na czacie link do linków. I tam możesz znaleźć lokalne kluby. Gdańsk, Warszawa, Toruń, Zielona Góra, Kraków, Wieliczka, Grodzisk Mazowiecki, tam jeszcze chyba nie ma terminu. Jest jeszcze Rotterdam, Southampton, będzie jeszcze Tuluza. Tuluza będzie, o ile pamiętam, chyba 8 kwietnia, 10 kwietnia Kraków, 11 kwietnia Grodzisk Mazowiecki. Tam się jeszcze pojawią dopiero, ale już możesz sobie myśleć o tym. Chyba tam jeszcze nie ma w tym linku do tych miejscowości, ale większość te, które się odbywać będą w marcu i w lutym już jest. Trzymaj się. Jutro się widzimy. Cześć, cześć, cześć.